Witam wszystkich w dzisiejszym poradniku, jak zrobić własną grywalną ligę i nowy puchar. Na, na początku klikamy w mm, rozgrywki, przechodzimy do nazwy i wpisujemy na przykład, zajmujemy się dzisiaj Macedonią. No i tu mamy, mamy, ma, Mace, nie, nie nazwa, tylko kraj. I teraz Macedonia Północna. I tu pojawi, poja, pojawiły nam się już gotowe ligi zrobio, zrobione przez twórców, ale ja Wam pokażę, jak zrobić ligę od podstawki. Więc to sobie tutaj, sobie tutaj zedytuję, tutaj kliknę, nie istnieje i sobie to usunę. Na, na początek sobie stworzymy pierwsza Liga Macedońska i sobie tutaj skopiuję. No, sobie z krótką nazwę to będzie e, pierwsza L i tutaj e, są, są kolory, które będą w, w banerze. Jak, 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 jak masz to już, sobie zrobię wszystko na jeden kolor taki pomarańczowy. To już mamy. Tutaj najważniejsze jest e, przypisanie ligi do kraju. W naszym e, przypadku będzie to Macedonia Północna. Macedonia. E, tutaj na tym się nie zajmujemy. Poziom reputacji no to sobie damy na dziewięćdziesiąt pięć. Rodzaj trofeum sobie wybieramy, na przykład mm, Mistrzostwo Kraju jeden. Tutaj nic, nic. E, rodzaj. Najwyższa liga krajowa musimy zaznaczyć i poziom rozgrywkowy to jest pierwszy poziom rozgrywkowy. Tutaj w zasadzie nie, musi, nie musimy nic robić. Tu nie musimy piłki, piłki zielonej też nie będziemy zmieniać. E, Tu, tu, tu go nie musimy. Coś tu, tutaj, tutaj się klika, jak ma się niższe ligi regionalne, żeby później mogło się sortować. Ale tutaj się nas nic nie obchodzi. Tak naprawdę mm, mamy, mamy pierwszą ligę. No dobra, no to teraz sobie zduplikujemy ją, żeby, żeby nie musieć, nie musieć przepisywać większości, nie? Klikamy dwa L, tutaj, dru, tutaj druga, druga Liga Macedońska.
Tutaj ten wklejamy, tutaj zmieniamy na siedemdziesiąt pięć, e, następnie możemy zmienić na, na trójeczkę, rodzaj, Liga Krajowa zmieniamy, poziom rozgrywkowy drugi, drugi poziom rozgrywkowy. E, następnie klikamy tu, pojawiła się, pojawiła się. E, nagramy dwie ligi, przydałoby się zrobić puchar. Klikamy dodaj i teraz e, puchar Macedonii albo puchar Al Aleksandra. No coś takiego. E, i teraz e, krótka nazwa nie będzie. Puchar, puchar. Skopiujemy, wklejamy i P A. Tutaj sobie zrobimy tak samo jak poprzednio, na jeden kolorek. Kraj oczywiście Macedonia już nam się tutaj wyświetla. E, tutaj nie musimy. Tutaj reputacja czterdzieści pięć na, na przykład. I tutaj sobie damy puchar krajowy jeden. E, nie, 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 ro, rodzaj. E, główny puchar krajowy trzeba zaznaczyć. I poziom rozgrywkowy nie trzeba. Mm, dobra. Mamy, mamy główny puchar, mamy dwie ligi. Teraz przydałoby się zrobić e, ligi młodzieżowe i ligi do rezerw. Choć, e, choć ligi do rezerw nie, nie, nie trzeba, ale mo można zrobić. Mm, mo, można też zrobić, że rezerwy będą grali w niższych ligach, nie? Tak na przykład to ma w Polsce. Ale my zrobimy troszeczkę inaczej. Mm, zrobimy tak. E, klikamy tutaj i tutaj e, liga rozwojowa. Liga rozwojowa, krótka nazwa to jest, no to samo, to samo. Mhm, krótka nazwa. No się nie skopiowało. E, z trzech, na, z trzech liter no to będzie U osiemnaście. Mm, jak poprzednio, wszystko na jeden kolorek. Mhm. Mm, tak, i teraz e, tutaj nie trzeba, reputację trzydzieści, to niech będzie dwadzieścia pięć. E, trofeum możemy dać na jakiś, jakiś pamiątkowy, o, dwójeczkę. Nie trzeba, nie trzeba, rodzaj. Liga U osiemnaście. E, poziom rozgrywkowy to jest jedyneczka. Mm. Dobra, mamy ligę rozwojową. Przydałoby nam się zrobić jeszcze rezerwę. Zrobimy analogicznie, nie? Liga, Liga rezerw.
Liga Rezerw. Tutaj R S, rezerwy. Tak, tak, rodzaj. Najwyższa liga krajowa, nie liga krajowa, tylko liga rezerw. Poziom rozgrywek jeden. I spytacie mnie się, czemu, czemu tylko zrobiliśmy jeden poziom. Zaraz wam pokażę. Dobra. Mamy, mamy. Teraz przypisujemy mm, drużyny. E, na początek, mm, gdzie jest kraj? Macedonia. Macedonia Północna. I mam, mamy tej, mamy tej drużyny. Mm, ja, ja proponuję jeszcze zrobić coś takiego jak rodzaj zespołu. Pierwszy zespół. I dobra. Będziemy, będziemy to doda-, dodawać mm, systemem reputacji. Czyli, czyli teoretycznie jak drużyna była na pierwszym, pierwszym poziomie ligowym, a miała mniejszą reputację, no to tutaj się może nie znaleźć, a drużyna, która była na, na dolnym, dolnym szczeblu rozgrywek i miała większą reputację, może się znaleźć u góry. Taki system ma wiele wad, wad i zalet, już nie, już nie ode mnie, już nie ode mnie, e, zależy jak będziecie to robić, ja pokażę wam na, na tym systemie. Nasza liga będzie miała z dziesięć klubów, dwanaście klubów. Mamy osiem, jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, dwanaście, dwanaście klubów. I druga liga będzie miała też czekaj, dwanaście, dwanaście. Nie, dwadzieścia cztery będzie miała. Nie, dobra, też dwanaście już. W sumie dobra, co możemy zrobić coś takiego? To. To. I usunie nam, usunie nam kluby, które są przypisane do ligi. Ma, mamy bardziej przejrzyste. siedem i jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jeden. Mamy dwanaście, mamy. I dobra. Teraz najważniejsza rzecz. rzecz. Wchodzimy tak. I tutaj mamy zero. Nic nie mamy. Nic. Więc wchodzimy tak. Tak, edytujemy klubiki i zespół rezerw. Dodaj. Drugi zespół do stworzenia i zespół U osiemnaście. Następny. Tutaj klikamy zespół U osiemnaście. Zespół rezerw. Kraj Macedonia. I dobra, e, to była nasza Liga U osiemnaście, to jest Liga Rozwojowa.
No tak, tak. I tutaj Liga Rezerw. Mm, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. I nam stworzy e, kluby, kluby młodzież, kluby U osiemnaście, klub e, rezerw, który będzie przypisany do ligi e, rezerwowej. Następnie wchodzimy tutaj i analogicznie robimy to samo. Tutaj Wam pokażę fajny trik, który F M, F M umożliwia, a mianowicie mm, Football Manager potrafi sam stworzyć grupy. I, i analogicznie to działa do mm, lig e, tych głównych, nie? Możecie, możecie to samo zrobić. Ja Wam pokażę to na ligach młodzieżowych. Dobra, mamy to, mamy to. No, super, super pucharu Wam nie, nie będę pokazywał. Najchętniej byście go wy, wy, wywalili. I teraz tak, wchodzimy w dodaj zasady krajowe, utwórz nowe rozgrywki. Um, w innym poradniku też Wam pokażę, jak, jak zrobić niższe, niższe li, struktury ligi już do aktualnych tych um, struktur. Na Polsce to pokażę. Ja szukamy e, inne kraje i szukamy naszej Macedonii. Mm, jest Macedonia. Tutaj, mm, tutaj, tutaj klikamy standardowo. Tutaj, tutaj e, się wybiera, kiedy jest aktualnie sezonu, e, kiedy się zaczyna nowy sezon tak naprawdę. Tutaj nic nie trzeba zmienić. Dobra, klikamy, klikamy tutaj, tutaj dodajemy nasze dwie ligi, czyli pierwszą ligę. Liczba rund mamy, mamy dwanaście, mamy dwanaście, no i sobie cztery, sobie cztery kolejki. Mamy, liczba zmian to będzie pięć do dwunastu, zero, zero awansujących i dwa spadki. Dzień meczu to będzie środa. Koniec. Następnie sobie dodajemy e, drugą ligę. Tak samo cztery. Jedno awansujące. Klikamy na sam, lecimy, lecimy, lecimy. Użyj reguł dla, dla najwyższej ligi. Sobie klikamy to. E, tutaj spadkowe to zero i one będą też rozgrywać w środę. Koniec. Następnie wchodzimy w drugą ligę. E, ogólne baraże. Baraże oraz mm, puchar. To będzie pie pierwsze, ten drugie miejsce i trzecie miejsce.
Czwarte i piąte. Sobie cztery, cztery sobie cztery, zespo, cztery zespoły sobie dodamy. I baraż będzie awansowała jedno po dogrywce, po dogrywce i rzut, rzutach karnych. I sobie jedno spotkanie damy. Patrzymy, czy wszystko się zgadza. Zgadza się. Mm, dobra. Eee, to mamy. Przechodzimy do okienka transferowego. Dodamy, dodajemy sobie okienka transferowe, nie? Eee, na przykład od, e, od pierwszego lipca, no to trzeba, to trzeba wywalić, bo co roku pierwszego lipca nie będzie wypadał w sobotę, nie? Mm, I tu zmieniamy na, na, na ten, na wrzesień, na przykład na piątego września. Nie będziemy standardowo pierwszego, tylko sobie piątego. I analogicznie pierwszy styczeń do mm, pierwszego lutego. Mm. No tu możemy sobie ustawić e, minimalne ten wieki juniorskie mm, i, i później, później e, takie głębsze zasady, ja się tego nie będę pokazywał. Sobie później przejdziemy do tego. E, tutaj mamy przepisy dys dyscyplinarne. Ja proponuję system e, gdzie jest mój ten ulubiony cztery, osiem, dwanaście, piętnaście i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, skoro mamy już te takie podstawowe, podstawowe rzeczy za sobą, przechodzimy do, do zasad, do zasad mm, sortowania ligi. Ja tutaj, ja tutaj preferuję tak, takie coś jak e, tak, mm, tak, mm, gdzie to jest tutaj, mm, i gdzie, mm, takiego, i gdzie, gdzie ty jesteś, tutaj jesteś. I jeszcze coś takiego. Tutaj od razu kopiujemy. Druga liga macedońska. Od razu klikamy tutaj i wklejamy. Następnie przechodzimy do premii pieniężnych. Tutaj, tutaj sobie dostajemy pieniądze za zwycięstwo, remis albo porażkę, takie mamy w Lidze Mistrzów albo Lidze Europy i Lidze Konferencji. My, my tego się nie będziemy bawić. Damy sobie za zajęcia pierwszych, pierwszych czterech miejsc. E, można te premie dodawać tutaj, w tym okienku, albo, e, albo w tym drugim okienku, to będą w zasadach zaawansowanych. Różnica polega na tym, że tutaj mm, dla niektórych będzie ja, jaśniejsze, żeby wpisywać. No bo tutaj wpisujemy pozycję, pozycję cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, ale w tamtym drugim okienku będzie trzeba wpisać pozycję zero, jeden, dwa, trzy, gdzie zero, gdzie, ze, gdzie za zero odpowiada mistrz. No i jesteśmy w Macedonii, tam nie, nie będą duże pieniądze, tutaj pięćset, pięćset tysięcy, tutaj trzysta pięćdziesiąt, Coś nie spisać. Tutaj sto pięćdziesiąt i tutaj siedemdziesiąt pięć tysięcy. O tak. Przypis, przypisy meczu, maksymalna liczebność składu. Tutaj możemy sobie dodać e, przepis, mm, czy na przykład mm, ile musi grać na e, ten, jak wybieramy skład, to co, co musi zawierać, na przykład mm, dotyczący zawodników na boisku. Na przykład chcemy, żeby było na boisku musi być minimalna liczba kraju, krajowych, na przykład na boisku musi być cały czas minimum dwóch zawodników krajowych. krajowych. Hmm. Tutaj sobie dajemy zasady, jakie muszą być przy re rejestracji składu. Na przykład my chcemy minimalna e, tak i tak, tutaj czterech, tutaj osiem, no, taki standard. Mm. To kopiujemy, kopiujemy i dajemy tutaj. Mm, dobra. E, następnie przechodzimy tutaj. Mm, tu klikamy, tu klikamy. Tworzymy rezerwy. Tworzymy ligę U osiemnaście. Format ligi e, niestandardowy. Niestandardowy. Dobra, liga, liga rezerw tutaj dajemy no, na przykład tak. Pierwsza liga. Tutaj klikamy dwa, trzy, tutaj damy, dajemy troszeczkę inaczej. dziewięć, dwanaście, zero, zero. Dzień meczu. Środa. Następnie wchodzimy do, przechodzimy i zmieniamy na ligę rezerw. Klikamy tej grupy, dwie grupy, są dwie grupy, po dwanaście drużyn i liczba rund cztery. I tak. E, tutaj wklejamy oczywiście. Tu nic nie ma. I tu tylko liczebność składu. Następnie przechodzimy do ligi U osiemnaście. Analogiczna sytuacja. No tak. cztery rundy, zero, zero i tutaj dziewięć z dwunastu, dzień meczu środa. Koniec. Um, Liga rozwojowa, grupy, liczba grup dwie. Wklejamy przypis meczu i tutaj dajemy coś takiego jak yy, maksymalna. No i dajemy dwóch, może wystąpić. I I tutaj dajemy nie, nie, to, nie tak, tylko no nie dobrze, jest dobrze. Dajemy tak. Tutaj nic nie trzeba klikać. Dobra, skoro już wszystko tutaj mamy, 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 mamy. I patrzymy na czy są zgodne. Mm. Dobra, i tutaj mamy jakiś błąd. dwanaście, dwanaście. Liga rozwojowa. Aha, dobra. Mm, tutaj dwadzieścia cztery. Mm, tu dwadzieścia cztery. Nie jestem poprawny, bo powiększyliśmy tą ligę, ligę o dwie, o dwie ligi i jest dwadzieścia cztery, tylko damy dwanaście. Zgadza się? Zgadza się. No skoro tak mamy, przechodzimy na zaawansowane. I tu, i tu zaczyna się tak naprawdę zabawa. E, klikamy Macedonię, mm, przepis, przepisy meczu i to jest nasza pierwsza liga. Klikamy tutaj. Mm, tutaj zawsze klikamy, piłkarze zawsze u, uprawnieni do gry. To są zawodnicy do lat, mm, lat U dwadzieścia, dwadzieścia dwa. U dwadzieścia dwa. Trzeba dać. To samo tutaj. Mm, a wiedziałem, że czegoś zapomniałem. Mm, przechodzimy do podstawowych. Puchar. Puchar, puchar. Mm. Puchary, a nic się nie stało. Aha, klikamy tak, tak. Mm, puchar, puchar Aleksandra. Dodajemy pierwszą i drugą ligę, dwadzieścia cztery zespoły dalej. Liczba meczów jeden, przepisy, mm, dogrywka i żółty karton. Mm, to jest trzy z pięciu, dzień meczu. Niech będzie niedziela. Koniec. Tutaj, tutaj możemy na przykład jeszcze e, dodać mm, mniejszy. Mm, patrzymy, czy wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza, zgadza się. E, tutaj możemy jeszcze dodać pieniądze, ale to, ale to sobie zrobimy na tych zasadach. Dobra. Tutaj oczywiście wklejamy tak samo jak tutaj. Wklejamy U dwadzieścia dwa, żeby mogli zawsze grać. Dobra. Skoro mamy to zrobione, wchodzimy w, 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 w mm, naszą pierwszą ligę, fazy. I tu możemy sobie dać premię za udział, premię, mm, za udział. Czyli na przykład grasz w tej lidze, dostajesz na przykład mm, osiemdziesiąt, mm, osiemdziesiąt tysięcy euro dostajesz za, za samo to, że grasz w tej lidze na start, start sezonu. Tu da, dajemy tu mm, ustawienia ligowe. Mm, Mówiłem tutaj o, mówiłem o tej zmianie. I tak naprawdę mm, można jeszcze dodać tutaj. Tutaj dwadzieścia pięć procent. Tutaj na przykład nie ma tego, nie dajemy. Tutaj dajemy pieniądze za transmisję. Dajemy ka-, każdemu zespołowi, to będzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro każdy dostanie za transmisję. Już cały sezon. Reguły stadionu możemy sobie dać coś takiego. No to zależy od was, od indywidualnych preferencji, jak to ma wyglądać. Na przykład będzie u mnie coś takiego. trzy, trzy lata, okres przejściowy. Dobra, to jest tak. Tutaj trzy lata. I tutaj dwa i pół rok. Dobra. No, patrzę, czy wszystko tutaj zrobię. Tutaj tej drugiej ligi nie będę tykał, bo to jest anal-, anal-, analogicznie, nie? Przejdźmy sobie do Pucharu Aleksandra. Mamy coś takiego jak mm, rundy. No, mamy, mamy wszystkie wyszczególnione, liczba spotkań, godzina. A nas interesuje, e, gdzie to jest? Jest e, premia dla zwycięzcy, premia dla przegranego. No, za wygranie będzie na przykład mm, sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Za przegranie będzie pięćdziesiąt tysięcy. Jest, jest. E, tak naprawdę to, to wszystko. No, no tak, dobra, to będzie, to będzie wszystko. Mm, oczywiście zapisujemy dane edytora jako Macedonia pod, Macedonia poradnik. Zapis, zapisz. I teraz najważniejsze. Mm, test, testy i zasady. Dobra, to nam będzie się testowało. A ja tu zrobię malutką przerwę. Dobra.
Dobra, to nam się ładnie zrobiło już. I ja mm, już przechodzę tutaj, zmieniam okienko i dobra. Przechodzimy do Football Managera. Rozpocznij nową karierę. Macedonia poradnik. Zaznaczamy. Tu ładnie nam powinien ten czytać. Szukamy naszej Macedonii. Jest ładna Macedonia. To wyłączamy. Mamy dwie ligi, mamy. Mm, rozpoczy rozpoczynamy. Mm, dobra, ja, ja tu zrobię malutkie cięcie. Wrócę do Was, jak e, załaduje się. Dobra, już jesteśmy, używamy profilu e, i mamy, mamy naszą ligę macedońską. Klikamy e, dalej. Zatwierdź. Mhm. E, klikamy no, zapisz. I tak. E, mamy nasz przykład Aleksandra mm, i Liga Rozwoju. Mm, nie patrzcie na te ikonki, bo one, one są dedykowane, dedykowane innemu I D-kowi, nie? I tak. Patrzymy zasady ligi. Są premie pieniężne? Są pieniądze. Są e, zasady meczu, że na boisku musi przebywać co najmniej dwóch e, piłkarzy U dwadzieścia jeden szkolonych e, w klubach. Są. Zawodnicy U dwadzieścia dwa są automatycznie zgłaszani? Są. Tak są. Jest dwanaście rezerwowych, yy, przy czym jest pięć zmian. Yy, za cztery żółte kartki jest jeden mecz w zawieszeniu i tak dalej, i tak dalej. Okienko transferowe jest, co najmniej czterech jest, jest i rejestracja jest. Mhm. Zespoły z dwóch ostatnich miejsc spadają do drugiej ligi macedońskiej. Jest, jest. Eee, następnie wchodzimy do drugiej ligi macedońskiej. Są baraże, są. I wchodzimy tak. Jest baraż, mm, o półfinał i jest finał. Mm, wszystko jest, jest. Wszystko jest. Eee, co, tu, co tu jeszcze miałem? Eee, nie wiem, czy się pokażę, czy nie. Chyba nie. Ale ta wiadomość z tymi prawa, sprawami T V, mm, że, że powinno się pokazać, ale nie. To chyba, to chyba, to chyba około dwudziestego czerwca powinno się pokazać. A jest dwunastego lipca, to nie. Ale mogę jeszcze pokazać. E, rezerwy.
E, Liga Rezerw. Mamy grupę A i grupę B. Jak, jak, jak mówiłem, F M ładnie nam to podzielił. Mm. Mamy ligę rozwojową, czyli naszą ligę U osiemnaście. I tutaj mamy takie zasady jak mm, ma, mamy tu wszystko tak naprawdę. Widzimy, są zgłoszeni, są zgłoszeni. I nasz jeszcze Puchar Aleksandra, mogę jeszcze, jeszcze zobaczyć, nie to. Eee, gdzie to jest? Eee, Puchar Aleksandra. Zasady. Tutaj, tutaj nic tak naprawdę nie dawaliśmy. Oprócz pie-, pięciu zmian, pięciu rezerwowych, trzech zmian. Już szesnaście zespołów w, te, w, tej, w tej rundzie. Mm, to nie, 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 nie. Eee, a jest. Na boisku musi być co najmniej dwóch, dwóch zawodników U dwadzieścia jeden. I nas finał interesuje. Jest sto pięćdziesiąt tysięcy, jest. Jest pięćdziesiąt tysięcy jest, a jeszcze mnie interesuje, czy... Mm, tak, jest. Nasza minimalna pojemność, stadiony i tak dalej itp. Mm. Tutaj, tutaj żadnych e, takich e, kar dyscyplinarnych nie, nie dodaliśmy, to będzie e, i w innym poradniku no, już do, do, będzie doty, dotyczących e, mm, co każda opcja robi. Tutaj Wam pokazałem, jak, jak zrobić mm, li-, ligę, ligę Puchar i rozgrywki mm, U osiemnaście, Ligę Rezerw. Takie inne, in, inne rzeczy będę omawiał w kolejnych poradnikach. Myślę, że wielu pomogłem, bo na polskim YouTube takich poradników nie ma. Jakbyście mieli jakieś pytania lub coś, zadawajcie pod komentarzem, ja będę odpowiadał lub na-, nagram filmik, jak, jak, e, będą jakieś zapytania większe, nie? Dzięki, na razie, cześć.